Nasz program wspiera firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N.
Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Jest to M G H S, czyli ten większy, mniejszy nazywa się Z S. Były chyba ze dwa testy na kanale. Pierwsza generacja, która wypadła tak sobie, i druga generacja, która dzięki temu, że miała ten napęd, który w trójce po raz pierwszy poznaliśmy, czyli hybryda oparta o czterocylindrowy silnik jeden pięć, mocna hybryda, prawie dwustukonna. No ten samochód wypadł całkiem nieźle i miał tak naprawdę tylko jedną wadę, może dwie. Był trochę jednak mimo wszystko za drogi i nie dało się nim jechać powyżej stu dwudziestu na godzinę, co zresztą w komentarzach Państwo potwierdzili, że nie jest to samochód, który lubi duże prędkości, ale tak to całkiem przyjemnie się nim jeździło. Z tym większym H S-em też miałem już kilka razy kontakt i nie wiem, czy jeden, czy dwa testy na kanale się pojawiły. Jeżeli chodzi o tę wcześniejszą generację, bo to jest ta najnowsza z ubiegłego roku, no to był to taki bardzo przeciętny samochód. Też jak pierwszy raz wsiadłem do tego H S-a, trochę zastanawiałem się, o co chodzi z tymi samochodami. To znaczy, czemu tak naprawdę ludzie to kupują i czemu to tak chwalą. To były trochę inne czasy, jak mm, różnica w cenie pomiędzy samochodem chińskim a samochodem japońskim, koreańskim albo europejskim była dużo większa. A tak, na ta, tak naprawdę to właśnie <laughs> między innymi tej konstrukcji mm, zawdzięczamy to, że w podobnej cenie jesteśmy w stanie kupić naprawdę dużo samochodów, niekoniecznie z takim napędem, jak mam tutaj pod maską. Ja zdecydowałem się na ten test, dlatego że to nie jest hybryda plug-in, to nie jest benzyna turbo z dwusprzęgłową skrzynią, tylko jest to po raz kolejny jeden z moich ulubionych napędów hybrydowych, czyli jest to ta sama hybryda, tylko trochę mocniejsza, tu jest dwieście dwadzieścia kilka koni. Jest to ta sama hybryda, która pracuje pod maską M G trzy i właśnie tego mniejszego Z S-a. I to jest bardzo dobra hybryda, to jest jedna z lepszych hybryd. Niekoniecznie oszczędna, ale naprawdę bardzo przyjemnie się tym jeździ. Stąd po raz kolejny na kanale test M G H S. Co to za auto? Trochę ponad cztery metry i sześćdziesiąt centymetrów długości. Auto waży tysiąc sześćset kilogramów. Ta wersja przyspiesza od zera do setki w niecałe osiem sekund i kosztuje sto trzydzieści tysięcy w wersji tańszej, sto czterdzieści tysięcy w wersji droższej. To jest ta wersja droższa. Czym się różnią? No oczywiście dodatkami. W tej droższej wersji mamy elektryczną klapę z tyłu, mamy dwustrefową klimatyzację, chociaż to chyba jest tylko kwestia oprogramowania. Mamy też więcej głośników na przykład, co też nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo to mimo wszystko gra jak kibel. Ale tym samochodem naprawdę dobrze się jeździ i czy jest to warte tych stu trzydziestu albo stu czterdziestu tysięcy złotych? Na to pytanie nie odpowiem. Ja nadal uważam, że to jest jednak trochę za dużo pieniędzy jak na produkt, który nie jest doskonały i po tym samochodzie też trochę widać, że to nie jest, że brakuje tutaj doświadczenia. Są pewne skróty, są pewne niedociągnięcia, no ale na szczęście jeździ się tym bardzo przyjemnie. Nie będę się dzisiaj nad tym samochodem nie wiadomo jak długo rozwodził. Myślę, że to będzie jeden z krótszych testów na kanale. Ale Ale mimo wszystko zaczniemy od tego, jak ten samochód wygląda. O tak, <laughs> czyli jak większość samochodów w tym momencie mamy tutaj um, dość wąskie lampy zespolone z absolutnie wszystkim, chociaż tutaj są jeszcze światła przeciwmgielne. Mamy, no na szczęście nie tak e, mocno użebrowaną atrapę z przodu, nie tak mocno użebrowaną jak w Volkswagenach na przykład, że kot przejdzie. Tutaj co najwyżej mysz się prześlizgnie. E, mamy tutaj taką mm, satynowaną listwę, no oczywiście plastikową, która jak ma nam tutaj dać takie optyczne złudzenie, że to wszystko jest w jakiś sposób podświetlane. Nie jest podświetlane, logo też nie jest podświetlone. E, Wygląda to trochę jak Volkswagen, wygląda to trochę jak Toyota, wygląda to trochę jak Lexus. Mm, Jakbyśmy zabrali ten znaczek M G, to ja nie wiem ile osób, poza tymi, które mają taki samochód pod domem, a jest ich sporo, tego naprawdę bardzo dużo jeździ, przynajmniej Warszawa, okolice, naprawdę mnóstwo tego jeździ. Ja nie wiem, czy ktoś oprócz tych osób byłby w stanie z dziesięciu metrów bez znaczka powiedzieć: o, to M G. Myślę, że <laughs> byłaby konsternacja. Ten tył uważam, że jest całkiem zgrabny i też jest on dość charakterystyczny, to znaczy, proszę zobaczyć, jest ścięty. I mamy tutaj od lewej do prawej nie tylko tę pochromowaną listewkę ukrytą w reflektorze, ale mamy tutaj też taki podświetlony pasek i z tyłu te samochody w nocy, jak są podświetlone, no po prostu widać na pierwszy rzut oka, co to za auto, bo jest to bardzo charakterystyczne. Z tyłu logotyp też nie jest podświetlony. Podejrzewam, że w kolejnej generacji będzie, skoro Volkswagen zaczął wprowadzać te udziwnienia, to i, to i kolejne firmy, zwłaszcza chińskie, będą patrzyły i będą się starały, będą się starały to zgapić. H S, oznaczenie hybryda z plusem, oznacza, że pod maską silnik jeden pięć benzyna. Moc tego silnika to jest jakieś sto czterdzieści koni, jeżeli dobrze pamiętam. Łączna moc systemowa to jest dwieście dwadzieścia chyba cztery konie. I to tak jeździ, to tak jeździ. To nie jest tak, że to są takie dwieście dwadzieścia cztery konie na papierze. Niecałe osiem sekund do setki. I tak jak wspomniałem, ten samochód ma kilka wad. Wspomnę o nich oczywiście, no ale to ma, ma też tą jedną wielką zaletę, że naprawdę bardzo fajnie jeździ. To jest, proszę Państwa, S U V <laughs> użytkowany zgodnie z przeznaczeniem, a, czyli wczoraj byliśmy i na łyżwach, i na basenie. Bagażnik ma pięćset litrów pojemności. Tutaj jest jeszcze miejsce na jakieś dodatki. Po raz kolejny obejrzałem ten samochód bardzo dokładnie, szukając jakichś niedoskonałości. To jest wszystko w miarę dobrze zrobione, to znaczy to jest popasowane tak z dokładnością do dwóch czy do trzech milimetrów, więc trudno się tutaj do czegoś, do czegoś mocno przyczepić.
No tutaj mamy na różnych wysokościach te listwy, ale tak jak mówię, no to jest w granicach tolerancji, to są dwa milimetry, nie więcej. Cała reszta jest, cała reszta jest w porządku. Jeżeli chodzi o gumienie, Pirelki, Skorpiony, dwieście dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt pięć na dziewiętnaście. Nie wiem, czy to tylko testówki na takich samochodach, na, na takich oponach są wydawane, dostarczane, czy też wszystkie samochody, bo to też różnie może z tym być. Natomiast do tych opon nie mam zastrzeżeń, a jeździ się bardzo przyjemnie, chociaż nie było śniegu ostatnio ani lodu. I tak, auto jest ocynkowane, jest też dość grubo polakierowane, natomiast to jest lakier typu biała perła i zawsze tego lakieru jest trochę więcej. Auto jest ocynkowane, jak widzą Państwo na mierniku, natomiast w M G bardzo często jest tak, że kielichy nie są ocynkowane. Czy tak samo będzie tutaj? Dwa razy trzeba pociągnąć i nie trzeba szukać rygla. A czy jest siłownik? Jest siłownik, ale też maska, jak to w, e, często w chińskich samochodach się zdarza, bardzo, bardzo ciężka. Tak patrzę, czy tutaj gdzieś jakaś rdza nie wychodzi, ale nie wychodzi. Maska jest oczywiście stalowa i jest ocynkowana. A kielichy? Proszę, kielichy też są zrobione z ocynkowanej stali. Jest to nowość, dlatego że mniejsza trójka nie jest ocynkowana, jeżeli chodzi o kielichy. Z S też nie był ocynkowany. Natomiast tutaj mamy ten ocynk i to jest bardzo dobra wiadomość. A fartuch? Fartuch też jest ocynkowany, czyli wszystko jest zrobione z ocynkowanej blachy. Skoro już tu jesteśmy, dość kompaktowy silnik, jeżeli chodzi o szerokość. Eee, całkiem porządne wygłuszenie, takie naprawdę grube i mięsiste. No i cztery cewki zapłonowe. <laughs> Kiedyś takie naklejki jak ta zielona, no trochę dziwiły i tak napawały pewnym niepokojem, nie? Ale, ale to dobrze jeździ. Fajnie pracuje. I też jeżeli chodzi o, o sprzęt, proszę zobaczyć, przynajmniej częściowo pochodzi on od renomowanych producentów po prostu, typu Bosch, typu Mahle i pewnie, jak to we współczesnym świecie motoryzacji bywa, pewnie sporo tutaj takich podzespołów z całego świata, z wielkich fabryk, z wielkich koncernów pod tą maską znajdziemy. Ale schludnie, jeszcze tylko popatrzę na jedną rzecz.
No, umiejscowienie komputera jest takie, powiedzmy, że w miarę znośne, to znaczy drobna stłuczka go nie wyeliminuje z dalszej jazdy, natomiast tutaj na dole mamy ten zespół napędowy elektryczny. No i myślę, że tutaj już będzie dużo łatwiej o uszkodzenie w razie, w razie jakiejś lekkiej kolizji. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to będzie naprawialne i czy w ogóle. To czas pokaże. Usiądę za sobą. Wsiada się bardzo wygodnie, dobrze odrobiona lekcja, to znaczy e, ta krawędź jest poza moją linią wzroku, słupka C nie widzę nawet w widzeniu połówkowym. Na nogi jest sporo miejsca i siedzi się tutaj naprawdę całkiem spoko. Naprawdę wyjątkowo spoko i nawet e, całymi nogami dotykam siedziska, co też nie, zda nie zdarza się zbyt często, e, chociaż rzadko się zdarza w samochodach raczej z segmentu B, no to jakby nie patrzeć jest większa. Ilość miejsca na nogi, proszę bardzo, no sporo. I też fajnie, że te fotele nie są za nisko, są tak w sam raz. Natomiast jak siedzimy z tyłu, to wygląda to w ten sposób, czyli wygląda schludnie. Wygląda schludnie oczywiście z daleka. To jest takie tworzywo przeszyte, <laughs> wiedzą Państwo, że ja mam na to alergię, chociaż ostatnio w Volkswagenie też to trafiliśmy. To jest takie tworzywo przeszyte ściegiem z wtryskarki. To jest miękkie, to już jest oczywiście wszystko twarde, ale znowu tutaj mamy taki materiał skóropodobny. To jest twarde i oczywiście tutaj dół też jest twardy. Z przodu jest podobnie, by nie powiedzieć identycznie. To też jest twardy kawałek plastiku, miękki i to akurat jest przeszyte. Jeżeli chodzi o te fotele, one są oczywiście ze świnki Peppy. I powiem Państwu, że ja się już z różnymi materiałami spotkałem, jeżeli chodzi o tę sztuczną skórę, czy taką, takie tworzywo, które tę sztuczną skórę udaje. I to jest kiepskie w dotyku, to znaczy ono jest takie nieprzyjemne, no bardzo, bardzo plastikowe. I też to, co muszę o tym samochodzie powiedzieć, to to, że mimo, że on ma prawie pięć tysięcy przebiegu, mimo, że nie ma upałów, to jak się do niego wsiada, jest wyczuwalny lekko słodkawy, plastikowy zapach. Eee, nie tak ogromny i tak okrutny jak w tym pierwszym M G w Z S-ie, którego mieliśmy ze dwa czy ze trzy lata temu na testach, ponad dwa lata temu, czy tam jakieś dwa lata temu. Natomiast jest, jest to wyczuwalne. I jeżeli chodzi o wnętrze, trochę fizycznych przycisków, przycisk do parkowania, wybór kierunku jazdy, wloty powietrza, jakaś tam listwa ozdobna i też to wszystko jest przeszyte taką pomarańczową, kontrastującą nitką i to tworzywo ma trochę udawać skórę. Deska rozdzielcza też jest pokryta miękkim materiałem i faktycznie w tym samochodzie jest cicho. To jest cholerstwo. Kolejny chiński samochód, w którym to po prostu nie działa. Nie działa, nie działa, nie działa, nie działa dobrze. Tu się, tutaj <laughs> to jest system, który ma kamerę i monitoruje e, ewentualne rozkojarzenie kierowcy. Problem jest taki, Że nawet jeżeli próbujemy zmienić stację radiową bądź cokolwiek ustawić sobie tutaj na tym wyświetlaczu, no to od razu nam to, od razu nam to bardzo gwałtownie piszczy. I powiem Państwu, że tutaj jest kilka rzeczy pochrzanionych. Pokażę Państwu teraz, jak włączyć radio. Jedynym sposobem na to, żeby włączyć radio,
On wskazywał, że, że to się udawało też.
jest zrobić w ten sposób. Natomiast ten ekran jest strasznie tępy. On jest tępy w obsłudze, tępy w dotyku. Tutaj często trzeba naciskać coś wiele razy i to nie do, jakby to nie kontaktuje i, i tak naprawdę to nawet nie wiadomo za bardzo gdzie, nie, nie wiadomo za bardzo gdzie dotknąć. Natomiast um, też jakby fatalna rzecz jest taka, że jeżeli przejdziemy sobie na przykład w ustawienia klimatyzacji, które są powiedzmy, że całkiem spoko, chociaż tutaj też na jedną rzecz zwrócę uwagę. Proszę zobaczyć, nie możemy sobie puścić nawiewu jednocześnie na środek, na twarz powiedzmy, na dół i na górę. Możemy wybrać tylko na dół i na środek, a jeżeli chcemy mieć też szybę, to już musimy z czegoś zrezygnować. E, czyli tak naprawdę mamy tutaj bardzo prosty mechanizm, który obsługiwany jest bardzo no, wielkim ekranem, tak? I to sprawia wrażenie takiego bardzo zaawansowanego systemu, dwustrefowa, automatyczna klimatyzacja, zgoda, ale nawiew możemy puścić tylko na dwa sektory, nie możemy włączyć wszystkich trzech naraz. No i tutaj jedną rzecz chcę Państwu pokazać. Jeżeli, jeżeli chcemy teraz wrócić do tego menu radio, no to tak domyślnie naciskamy nutkę i jesteśmy w trybie radio, który od razu nam się przełączył na tryb Bluetooth. I jedynym sposobem na to, żeby przełączyć się z powrotem na tryb radio, to wywołać to menu początkowe, kliknąć tu i kliknąć tu. I teraz znowu wciskamy sobie nutkę i tu znowu nam leci Bluetooth. A to jest pochrzanione, to, to, to nie jest doskonałe. Jest też momentami kiepsko przetłumaczone, to być może zaraz też nam to gdzieś się pojawi. Proszę zobaczyć, jak ja muszę to tak klikać. Żeby wyłączyć dwa przeszkadzające w tym samochodzie bardzo systemy. Pierwszym jest oczywiście rozpoznawanie znaków drogowych i ten agresywny komunikat, który towarzyszy każdemu wydumanemu najczęściej przekroczeniu. Drugi to jest niestety to. Z tym nawet na skrzyżowaniu nie można się rozejrzeć, bo będzie piszczało. Żeby wyłączyć, musimy wejść sobie w te ustawienia, potem w M G Pilot, tutaj nacisnąć i powiem Państwu, że to jest dziwne. Czasem wystarczy to nacisnąć, tak jak teraz, a czasem trzeba to przesunąć i inaczej się nie da. I monitorowanie rozkojarzenia kierowcy. I tutaj najczęściej się w ogóle, najczęściej się tego w ogóle nie... Aaaa! Najczęściej się tego w ogóle nie da wyłączyć, po prostu dotykając, tylko trzeba to, e, trzeba to przesunąć, nie? I to jest takie...
A, i obiecałem, obiecałem to dziwne tłumaczenie. Proszę zobaczyć. Dotknij rysunek, aby przełączyć się na widok szerokokątny. No i to jest takie trochę mylące. Znaczy to jest drobiazg, nie? To znaczy gorsze rzeczy widzieliśmy w Fiatach. Odległość do wypróżnienia na przykład. Tu, tu, tłumaczone przez jakiegoś dziwnego, najtańszego translatora. No tutaj ten rysunek też jest, też jest jakimś takim drobnym błędem, ale za to te kamery są czytelne i też ten samochód w manewrowaniu nie sprawia większych problemów. Obsługa jest na trójkę z plusem, to znaczy ten przycisk, on wcale nam nie wywołuje menu klimatyzacji, tylko wyłącza ją całkowicie w diabły. Plus za to, że mamy tutaj normalne klamki, tak jak Państwo widzieli, i mamy tutaj fizyczny przycisk do świateł awaryjnych, ogrzewanie szyby z przodu i nawiew na szybę z przodu wywoływany dużym przyciskiem. No i przejście do tego menu, które no, czasem możemy, czasem nie możemy. Jeżeli chodzi o zegary, są one czytelne. Po prostu. No i przejedźmy się kawałek wersją Exclusive M G H S. Mm, to jest fajne auto. W końcu z przyjemnością mogę to powiedzieć. Niezbyt dobrze jeździło mi się tym, tym zwykłym, czyli ze skrzynią dwusprzęgłową. Natomiast ten napęd <laughs> jest dobry. On nie jest oszczędny. Ten samochód pali średnio, powinien palić pięć i pół litra na, na setkę, natomiast pali średnio sześć osiem. To są dane tutaj z komputera pokładowego z ostatniego tysiąca kilometrów. Też się to pokrywa z naszymi obserwacjami. Jest duży, ciężki samochód, cudów nie ma. Natomiast w warunkach laboratoryjnych a, <laughs> pięć i pół chyba litra. To jest samochód, który nie jest tak oszczędny jak Toyota rav cztery. A, natomiast jest to auto, które bardzo fajnie przyspiesza. No, mamy tutaj do czynienia z silnikiem spalinowym, który no, w tym momencie pełni rolę generatora prądu. Jest włączony, pracuje na, list, na niskich obrotach. Troszeczkę go słychać. To jest jakieś tak na słuch dwa tysiące dwieście obrotów. Jak dodajemy gazu, to po pierwsze mamy tutaj zjawiska dźwiękowe, czyli słyszymy, że te obroty trochę rosną. Nie za bardzo, ale troszeczkę rosną. Nie tak jak w skrzyni C V T. No ale też czujemy, że ten samochód faktycznie przyspiesza i że robi to w taki bardzo płynny sposób. To są dużo lepsze wrażenia niż te, które płyną. No, co, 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 co tu się oszukiwać, no, które płyną z dowolnej europejskiej hybrydy bądź japońskiej. To działa lepiej, to działa przyjemniej niż hybrydy budowane przez Renault. No przykro mi. Przykro. Nawet ta jeden osiem nie działa tak płynnie, tak cicho, chociaż jest bardziej oszczędna. W porównaniu z Toyotą, Toyota jest bardzo oszczędna, mówię o Rawce, natomiast nie potrafi pracować w Nie, nie radzi sobie tak dobrze z większymi prędkościami, nie jest taka cicha, nie jest taka płynna przede wszystkim. To jest naprawdę doskonały układ hybrydowy. Jeden z najlepszych, jakie miałem okazję testować, a chyba miałem okazję testować wszystkie. Bardzo przyjemnie się tym jeździ. I w ogóle, mimo tego, że to jest trochę wkurzające, jeżeli chodzi o te systemy, o to, że to nie jest, nie wiem, brakuje mi jakiegoś przycisku do wyłączenia tego wszystkiego. No trochę za bardzo Chińczycy podeszli, ze zbyt dużą powagą podeszli do tych europejskich przepisów, które wymagają tego, by ewentualne rozkojarzenie kierowcy było monitorowane. No tutaj to jest po prostu do bani. Na szczęście można to wyłączyć, niestety trzeba to wyłączać, bo inaczej się nie da jechać. Tak samo to ostrzeżenie o ograniczeniu prędkości. Większość europejskich firm już dawno doszła do wniosku, że oni to chromolą, mieszczą się w przepisach, natomiast dają możliwość wyłączenia tego na przykład z kierownicy. Tutaj takiej możliwości nie znalazłem, trzeba to robić w menu, ale na szczęście da się to zrobić w menu w miarę, w miarę prosto, tylko trzeba o tym, trzeba o tym pamiętać. Czy to jest fajny samochód? Jest tutaj kilka drobnych niedoskonałości, ale tym się bardzo przyjemnie jeździ. Więc jeżeli ktoś e, chciałby mieć takie auto, które, mm, które daje trochę tej motoryzacyjnej przyjemności, to o dziwo to M G wpisuje się w ten klimat, bo to jest fajny, dynamiczny, cichy, przyjemnie jeżdżący samochód, żadnych zastrzeżeń do układu kierowniczego, do zawieszenia, to jest wszystko fajnie wyważone, to nie jest za ciężkie, to jest dynamiczne, to jest sprężyste. To zawieszenie w tych M G, to już kolejny raz to obserwuję, ono jest trochę bardziej jak Volkswagen, a trochę mniej niż Peugeot czy Citroën. Nie jest tak miękkie, nie jest tak komfortowe. Tutaj raczej um, ten ciężar jest położony na to, by to było sztywniejsze, by to było jakieś takie bardziej precyzyjne. M G H S, czyli ten większy, z hybrydą z plusem dwieście dwadzieścia koni za sto trzydzieści albo sto czterdzieści tysięcy złotych. Jestem bardzo ciekawy, co Państwo myślą o tym samochodzie. Mnie się tym całkiem dobrze jeździ, zaskakująco powiedziałbym dobrze, ale yy, to moje podejście do tego auta, ono jest mimo tych kilku drobiazgów, które Państwu wymieniłem i w głównej mierze wynika z naprawdę bardzo dobrych wrażeń związanych z tą hybrydą. Kłaniam się pięknie i do kolejnego odcinka.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.